Dzień dobry, moi drodzy. Dziś odbył się pogrzeb Aleksieja Nawalnego. Oto zdjęcie dla tych, którzy mają nadzieję, że to nieprawda i że za jakiś czas Nawalny wypłynie gdzieś cały i zdrowy ze zmienioną tożsamością. Na ceremonii pogrzebowej nie było Julii Nawalnej ani jego dzieci. Nie mogli? Czy może im nie pozwolono? W Rosji nie są ścigani. Dla tych, którzy powtarzają wersję zbiorowego Zachodu, iż Nawalnego zabił Putin, powiem tak oto ciekawostkę. Budanow, głowa wywiadu wojskowego Ukrainy, na pytanie dziennikarza o przyczynę śmierci Nawalnego odpowiedział, że Nawalny rzeczywiście zmarł z przyczyn naturalnych, w wyniku zatoru. Dziwne, że nie powtórzył wersji Zachodu.
Чи вам відомо, і, і ГУР мається на увазі, і вам особисто, е, як вбили Навального? І чи, ну, сумніви є?
Я можу вас розчарувати, але те, що нам відомо, він реально загинув від тромба. І це більш-менш підтверджено.
Тобто це природня, а, природня смерть.
Це те, що ми знаємо. Так. Це взято не з інтернету, давайте так вам скажу, але, ну, на жаль, природно.
Co ja o tym myślę? Myślę, że Aleksiej Nawalny został, jak to się mówi, ofiarą sakralną za miesiąc do wyborów prezydenckich w Rosji. Obserwowałam zachowanie wdowy wtedy, kiedy został aresztowany po powrocie do Moskwy i wtedy, kiedy występowała na konferencji w Monachium, notabene parę godzin po śmierci najukochańszej osoby, jak wtedy twierdziła. Miałam wrażenie, że była na to gotowa już od jakiegoś czasu. Potem jej wystąpienie po dwóch dniach, gdzie zaanonsowała kontynuację dzieła męża.
Путин отнял самое дорогое, самого близкого
Była dobrze ku temu przyszykowana. Dokładnie przemyślany ubiór, makijaż, fryzura, spokojny, stonowany głos z doskonałą w odpowiednich miejscach intonacją.
человека. Но еще Путин отнял Навального у вас и свести на нет лучшее доказательство того, что Россия может быть другой, что мы сильные, что мы отважные, что мы верим и отчаянно боремся и хотим жить по-другому.
Wyglądała jak z filmu, niczym caryca głosząca orędzie dla swego ludu. Tylko to było zbyt filmowe, zbyt sztuczne, niepasujące do osoby, która od dwóch dni powinna być w głębokiej żałobie po utracie bliskiej osoby. Żal mi tej kobiety, ale cóż, wiedziała, w co się pakuje. W dwa tysiące piętnastym roku Adam Michnik przybył do Moskwy, aby spotkać się z Nawalnym, najwyraźniej po to, aby dzielić się z młodszym kolegą politycznymi doświadczeniami. Z tego powstała książka Dialogi w dwóch językach. Nabyłam jej obie wersje językowe, tak dla porównania. W momencie, kiedy dowiedziałam się o śmierci Nawalnego, od razu przypomniał mi się kawałek z tej książki. Posłuchajcie, proszę.
Nawalny. Wśród księży wspierających Solidarność był Jerzy Popiełuszko, zabity przez funkcjonariuszy bezpieki w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Korespondent pana gazety w Rosji Wacław Radziwinowicz w audycji radio Echa Moskwy od razu po zabójstwie Borysa Niemcowa porównał te dwa wydarzenia. Jak pan sądzi, na ile takie paralele są uzasadnione? Michnik. Uważam, że są. W pierwszych dniach po zabójstwie księdza Popiełuszki byłem przekonany, że to zrobili nasi generałowie. Powiedziałam nawet w tym wywiadzie dla jednej z francuskich gazet, ale potem zrozumiałam, że to nie tak. Pierwszy raz w historii komunizmu odbył się otwarty proces zabójców ze służb specjalnych. Do dziś nie wiemy, kto dokładnie stał za tym morderstwem, ale myślę, że był to Mirosław Milewski, który nadzorował pracę organów siłowych oraz biura politycznego P Z P R. Miał ścisłe powiązanie z Moskwą. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Moskwie zapytałem Olega Kaługina, co się stało z Popiełuszką. Odpowiedział, to nie my, ale mieliśmy takiego dobrego kolegę Milewskiego w polskim politbiurze, który stał za tym morderstwem. Nie wiem, na ile informacja ta jest prawdziwa, ale można ją uznać za prawdopodobną. Tym bardziej, że jak sądzę, celem zabójstwa księdza Popiełuszki była radykalizacja konfliktu w Polsce. Zwolennicy twardej linii próbowali pchnąć Jaruzelskiego do siłowej rozprawy z opozycją. Podobnie można interpretować zabójstwo Niemcowa. Gdyby za tym mordem stał Putin, wszystko byłoby przygotowane inaczej, nie tak demonstracyjnie i nie tak po chamsku, w pobliżu Kremla, na oczach wszystkich. Myślę, że zabito Niemcowa właśnie tuż obok Kremla, by pokazać Putinowi, że to nie on jest już jego faktycznym gospodarzem. Nawalny. Z dostępnych dziś informacji wynika, że historia zabójstwa księdza Popiełuszki i prawda o śmierci Niemcowa są podobne. Wszystko wskazuje na to, że za zabójstwem Niemcowa stał namaszczony przez Putina przywódca Czeczenii Ramzan Kadyrow. Myślę, że trzeba brać pod uwagę dwa scenariusze. Putin mógł pochwalić Kadyrowa za walkę z piątą kolumną, a ten zainterpretował to jako wyzwanie do zabójstwa, albo jacyś ludzie próbują pchnąć Putina do bardziej zdecydowanych działań przeciwko opozycji. Drugi wariant bliższy jest polskiemu. Michnik. Mnie również wydaje się bardziej przekonujący. Polityka Putina z ostatnich miesięcy jest nie do końca zrozumiała, ale nie rozpętał on nagonki na Niemcowa, nie ogłosił go wrogiem narodu. Bardzo często ludzie posiadający dużo władzy w rzeczywistości nie mają żadnej. Zbyt wiele zależy od ich otoczenia. Nawalny. Jaki rezonans społeczny miało zabójstwo księdza Popiełuszki?
To była zupełna klęska władzy. Na jego pogrzeb przyszło około miliona ludzi. Nic dziwnego, był jednym z symboli opozycji. W kościele leżącym niemal w centrum stolicy głosił kazania krytykujące władzę z pozycji moralnych. Ksiądz Popiełuszko miał przy tym bardzo bliskie relacje z opozycyjną inteligencją. Oni wszyscy głęboko go kochali, choć większość z nich to nie byli ludzie wierzący. Ale ksiądz Popiełuszko był prostym i skromnym człowiekiem, dlatego łatwiej niż inteligencja przyciągał robotników Solidarności. Miał przez to pewne problemy z naszym prymasem kardynałem Józefem Glempem, który uznał, że Popiełuszko jest zbyt konfrontacyjny, więc zamierzał się go pozbyć z kraju, wysyłając na studia za granicę. Znałem księdza Popiełuszkę, ale niezbyt dobrze. Nie zetknęliśmy się przed stanem wojennym, ale gdy nas uwolniono w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, w jego kościele odbyła się msza, w której uczestniczyliśmy. Popiełuszko wziął za ręce Jacka Kuronia i mnie i przeszedł przez tłum. Z jego strony był to bardzo odważny czyn. Przecież nas wówczas prześladowano jako największych wrogów narodu, ale on nie bał się iść z nami ramię w ramię. Na pogrzebie księdza Jerzego Lech Wałęsa powiedział: Solidarność żyje i będzie żyć, ponieważ oddałeś za nią swoje życie. To było jak uderzenie młotem, jakby przez milionowy tłum przeszło wyładowanie elektryczne. I właśnie wtedy stało się jasne: tak, Solidarność żyje i nie da się zamordować. No i zostaje pomyśleć, komu na tych śmierciach najbardziej zależało. Pozdrawiam myślących.